Chuj mnie zaraz trafi. Z tym jebanym łażeniem. O! A to co to? Wreszcie, kurwa. Ja pierdolę. Nie wiem, czy wiecie, ale kurna łażę tu już z pół godziny. I wreszcie ją znalazłem.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu.
Proszę bardzo, od dawna chciałem tu nagrać. Porzucona barka. Wrak barki. Czy jak to nazwać? Na jakimś starorzeczu, czy czymś takim. Normalnie by tu była woda, widzicie? Umocniony brzeg. Tutaj była woda kiedyś. Dawno temu. Także witam wszystkich oglądaczy. Dzisiaj obiekt nieco nietypowy, przynajmniej jak na mój kanał. Eee, tak jak widzicie, barka. Barka służąca do pogłębiania dna rzeki. Jest, jak widzicie, bardzo porośnięta trawą. To oznacza, że stoi tu długo i nie ma tu wody. Chociaż akurat brak wody to kwestia zmiany klimatu, a nie... E, o kurde, ale dziury, można tam wpaść. Zmiany klimatu, a nie stania tutaj długo. No ale nie przedłużajmy. Eksplorujmy. Wiem, że nie było długo filmu. Co poradzisz? Taka sytuacja. Tam jest woda. Czekajcie, poświecę. Gdzie jest moja najlepsza latarka na świecie? Jest. Widzicie? Może jakieś rybki tam pływają nawet. Tutaj także jest woda. A tu mamy kołowrót, ponieważ ta barka ciągała się na linach. Z tego co się orientuję, to raczej nie miała własnego napędu. A chyba że pierdolę, no to mnie poprawcie. Tutaj mamy główną nadbudówkę. Proszę bardzo. Albo to jest wełna szklana, taka już bardzo dojrzała. Albo właśnie dotykałem azbestu i będę miał raka. Nie wiem. Czy mogę na tym stanąć, czy się spierdolę do wody? Dobra, nie spierdolę się. Jak widzicie, w tym porcie jednak jest woda, chociaż nie tam, gdzie powinna.
Co kurwa, już ktoś łazi. Nie tam, gdzie powinna. Tutaj były jakieś... Obawiam się, że to chyba jednak jest... Nie, to wełna. Żeby ocieplić, to jest blaszane gówno, już mi zimno w rękę. Tak, to była jakaś forma ocieplenia na ścianach. Poniszczona przez ludzi? Albo przez czas. Okienka jak w pociągu. Tutaj była główna kabina, nie wiem, może tu żerli, spali. Sikali pewnie za burtę, to w końcu statek rzeczny. Tam tylko takie szczebelki. Poza ociepleniem, tu jakaś koszula wisi na środku. Ociepleniem to niewiele się tu zachowało, jak widzicie. Także zwiedzamy dalej. A tu jeszcze zajrzyjmy. Nie. Zastanawiam się, co było w tych śmiesznych, zamykanych szafkach. Dobre pytanie. Szafki na liny, czy co? No nie wiem, no. Dobra, schody jeszcze są, nikt nie ukradł. Może złomiarzom tu trudno podjechać. Wychodzimy na dek, tak zwany. Chociaż wam to powiedziano górny dek. Ciekawe, czy się nie spierdolę do środka z tego deku. Patrzcie, tu już dziura. osiemdziesiąt kilo utrzyma. Czy tam trzy miejsce na flagi. Po co ja świecę do latarką? Jestem pojebany. Co tu jeszcze mamy? Jakieś odpowietrzniki. Tu było, o ile się nie mylę, tu było koło sterowe. Sprawdźmy to. Nie, raczej nie. Może po prostu koło ratunkowe wisiało. Jest nadbudówka, tu drewno, proszę bardzo. Naprawdę, żeby się nie spierdolić. Chyba wełna jednak, tak mi się wydaje, bo wygląda trochę jak... Tak. Tutaj mieliśmy elegancko podłogę kiedyś, na tej ramie z drewna. Tu jakieś mieliśmy białe kafle. To nie są kafle. Sklejka. No ocieplenie takie, a dach metalowy, patrzcie. Generalnie w tym kierunku patrzyło się z nadbudówki. Patrzcie, to nie jest spierdolone na ziemię, to tutaj tak było. Taka dziwna instalacja. Założę się, że albo tymi dwiema dziurkami, nie wiem czy widzicie, albo tą większą dziurą, o nawet coś tam wystaje jeszcze, szły sterociągi. Tutaj gdzieś, myślę, że tu musiało być koło sterowe, bo w końcu jest to statek, więc ktoś musiał nim sterować. Myślicie, że tu? Zobaczmy. Zaraz się wypierdolę.
No. Lewo, prawo, wszystko widzę. Myślę, że raczej tu. Dlatego też to jest takie wzmocnione, tu były jakieś deski położone. Chociaż tutaj, tutaj nawet, właśnie przyjebałem w coś kamerą, przepraszam. Tutaj nawet, patrzcie, jakieś kable tu jeszcze takie metalowe. Tak, myślę, że to raczej było tu. Takie jak od... Yy, takie metalowe ham-, kable hamulcowe są w tym, w samochodzie, więc to mogło być nawet tu. Albo i tu, kurde, nie wiem, może to był ster elektryczny. Chociaż na takim starym statku pewnie nie, pewnie liny zwykłe, stalowe. Raczej tutaj tak. <laughs> Ja no, żartuję. Tu coś było mocowane, tylko co tu mogło być mocowane? Przyrządy może jakieś? O, te tutaj widzicie mocowania? Bo raczej koło ratunkowe to nie. Tu, zaraz się przewrócę. Tu było... Co tu było? Światło? Radar? Radar to może nie. A, patrzcie, kabelek. Może jednak światło tu było, może miałem rację. W każdym razie ewidentnie tamtą stronę pływała, jak pływała, bo tam był dziób. Chociaż tego nie widać, bo to barka. Hmm, hmm, hmm. Wchodzimy na dach? Czy nie wchodzimy na dach? Pff. Przepraszam was, jest trochę zimno. Pytanie nie czy, tylko którędy. Siemanko, witam na moim dachu. Jak na niego wejdę, to nie zejdę. Bo on jest, e, ma okap, wiecie. O, tu pewnie były jakieś światła, patrzcie, tu były kable. I tu. Albo radar też mógł być. Chociaż na statku rzecznym po co radar w sumie? Wszystko widać. Nie no, nie, nie wlezę, tu bo jest okap, kurczę. Odpuszczę sobie jednak. Dobra, pamiętajmy patrzeć pod nogi. Tu też jakieś schowki bakisty były. O właśnie, przypomniałem sobie słowo bakisty. A może chociaż zejdziemy tędy. Patrzcie, drzewo wyrosło na statku. Ale beka. No, trzeba po bożemu schodami. Chyba że...
Chyba że... Nie, patrzcie, ta nadbudówka w ogóle wystawała poza obrys statku, ale tu pod nami jest jeszcze, był kiedyś pokład. Pod tą ziemią, dobra. Chuj tam. Złazimy. Resztki oryginalnej farby. Te statki rzeczne zawsze mają takie odkrywcze kolory, na przykład zgniło zielony. Ała, moja biedna kamera. I tego to patrzcie, jak tu ziemię już nasypało. Tu już praktycznie nie ma statku. Statku nie ma, człowiek się może przewrócić. Siemanko. To kurde jest warte fortunę. To wytrzymuje takie ciśnienia, moi drodzy, to jest ścianka Larsena. O, tu mamy jeszcze burtę. Tu mamy rzut do środka okiem. Mamy też nazwę. No nie trudno się domyślić, jak się nazywał statek. Żeby tylko jakieś szyby nie było. Patrzcie, tu przechodzę pod kabiną teraz. I cyk, jesteśmy na środkowym pokładzie. Tu na pewno było koło ratunkowe. No zawsze są takich czarnych, czerwonych pierdolę. Już jak potłuczony z tego zimna skrzynkach. No no. Bym se popływał. Tu mamy przednią nadbudówkę. Co w niej mogło być? Maszynownia może? Nie wiem. Nie pływałem nigdy taką barką. W każdym razie piękną rdzę mamy. Tu mamy miejsce na coś. Kajuty by tu były? Kajuty to bardzo dziwne kajuty. Chociaż mogły jakieś być, no kto tam wie. Ale to jest ziemi napieprzone. Słyszycie? Całe pudło statku rezonuje. Rdza piękna, naprawdę. Podziwiajcie rdzę. Myślę, że raczej jednak kajuta. Jeśli on się faktycznie ciągał na linach, to nie miał silnika. Taki statek pracuje cały rok, także trzeba się czasem ogrzać, coś opędzlować. Jak jest zimno. Tu mamy, patrzcie, rolki takie poziome do lin. Tutaj jeszcze, tylko słabo widać, może znajdę inny. Strasznie zarośnięty poler do obkładania cumy. Wygląda jak blaszak, ale to jest dość gruba blacha, wbrew pozorom.
Tu coś było zamocowane. A z tej strony? Patrzcie, z tej strony coś jeszcze jest, tylko nie spierdolić się. Drugi taki do ściągania lin, widzicie? Były dwa takie pionowe walce, jeden zniknął. I drugi poler do obkładania cumy. A to? Czy ja miałem patyk na kamerze? Powiedzcie mi. Wygląda jak resztka drabinki, patrzcie. Tu, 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 tu. I tu poręcz. O, ten dach to jest w kiepskim stanie, pozapadany. No i tyle. Tak jak widzicie, nie ma śladów po silniku, więc myślę, że ona była ciągana. Liny szły tędy. Tu wzdłuż pewnie były. I do tego, jak mu tam, kabestanu, jak to się nazywa? Kabestanu poziomego, nie pamiętam normalnej nazwy. Eee, szły. I była ciągana ta barka. Bardzo fajna rzecz i fajnie, że tu w końcu dotarłem. Spróbuję jeszcze wejść na dach. Wejścia na dach nie będzie. Zachęcam wszystkich do zaglądania na Instagrama. No i co? To by było na tyle. Elo!